Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Pierwszy dzień tygodnia dwaj uczniowie Jezusa byli w drodze do wsi zwanej Emaus, oddalonej o sześćdziesiąt stadiów od Jeruzalem. Rozmawiali oni z sobą o tym wszystkim, co się wydarzyło. Gdy tak rozmawiali i rozprawiali z sobą, sam Jezus przybliżył się i szedł z nimi. Lecz oczy ich były jakby przesłonięte, tak że go nie poznali. On zaś ich zapytał: cóż to za rozmowy prowadzicie z sobą w drodze? Zatrzymali się smutni, a jeden z nich imieniem Kleofas odpowiedział mu: Ty jesteś chyba jedyny z przebywających w Jerozolimie, którzy, który nie wie, co tam się w tych dniach stało. Zapytał ich: cóż takiego? Odpowiedzieli mu: to, co się stało z Jezusem Nazarejczykiem, który był prorokiem potężnym w czynie i w słowie wobec Boga i całego ludu. Jak arcykapłani i nasi przywódcy wydali go na śmierć i ukrzyżowali. A my spodziewaliśmy się, że on właśnie miał wyzwolić Izraela. Ale po tym wszystkim dziś już trzeci dzień, jak to się stało. Nadto jeszcze niektórzy z nas, niektóre z naszych kobiet przeraziły nas. Były rano u grobu, a nie znalazłszy jego ciała, wróciły i opowiedziały, że miały widzenie aniołów, którzy zapewniają, iż on żyje. Poszli niektórzy z naszych do grobu i zastali wszystko tak, jak kobiety opowiadały, ale jego nie widzieli. Na to on rzekł do nich: o nierozumni, jak nieskore są wasze serca do wierzenia we wszystko, co powiedzieli prorocy. Czyż Mesjasz nie miał tego cierpieć, aby wejść do swej chwały? I zaczynając od Mojżesza, poprzez wszystkich proroków wykładał im, co we wszystkich pismach odnosiło się do niego. Tak przybliżyli się do wsi, do której zdążali, a on okazywał, jakby miał iść dalej. Lecz przymusili go, mówiąc: zostań z nami, gdyż ma się ku wieczorowi i dzień się już nachylił. Wszedł więc, aby zostać wraz z nimi. Gdy zajął z nimi miejsce u stołu, wziął chleb, odmówił błogosławieństwo, połamał go i dawał im. Wtedy otworzyły się im oczy i poznali go, lecz on zniknął im z oczu. I mówili między sobą: czy serce nie pałało w nas, kiedy rozmawiał z nami w drodze i pisma nam wyjaśniał?
W tej samej godzinie zebrali się i wrócili do Jeruzalem. Tam zastali zebranych jedenastu, a z nimi innych, którzy im oznajmili: Pan rzeczywiście zmartwychwstał i ukazał się Szymonowi. Oni również opowiadali, co ich spotkało w drodze i jak go poznali przy łamaniu chleba. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Drodzy siostry i bracia, z pewnością, skoro dotarliśmy tutaj do kościoła, to oprócz tego, że poruszały się nasze nogi, to musiały się wcześniej otworzyć nasze oczy. I dzisiaj w Ewangelii słyszymy właśnie o tym, że apostołom dość późno otworzyły się oczy. Poznali Jezusa Chrystusa. Otworzyły się im oczy, ale wcześniej ich serce pałało w stronę Jezusa Chrystusa. Nie wystarczy tylko otworzyć oczy. Trzeba także otworzyć swoje serce i pozwolić, aby ono właśnie pałało tęsknotą za Panem Bogiem, za dobrym dniem, za przeżyciem swojego powołania wedle woli Pana Boga. Nie wystarczy tylko otwierać oczu. Trzeba także, aby serce pałało w tym rytmie, do którego zostało powołane. I to jest proces, do którego się dochodzi. I spotkanie, o którym słyszeliśmy w dzisiejszej Ewangelii w drodze do Emaus, jest tak bardzo obrazowe. Tak łatwo nam wyobrazić sobie tą scenę dwóch uczniów, którzy wędrują, a obok nich Jezus Chrystus. Idą, a oczy mają najpierw przesłonięte. I przepiękną pedagogikę zastosował Jezus Chrystus wobec nich. Nie przedstawia im wszystkiego tak najpierw od siebie. Pragnie, aby to oni od siebie opowiadali o swoich przeżyciach. Zaprasza ich, uruchamia to, aby oni mogli wyrazić siebie. Zmartwychwstanie nie jest czymś, co ma zszokować kogoś. Gdy ktoś widzi szokujące wydarzenia, to może raz czy drugi mieć impulsywną reakcję, jakiś odruch. My nie jesteśmy powołani do tego, by mieć odruch na zmartwychwstanie Jezusa Chrystusa, bo każdy odruch jest krótkotrwały, jest on chwilowy. Dlatego Jezus Chrystus zaprasza w tej pedagogice swoich uczniów do tego, aby oni najpierw wyrazili siebie, by oni pootwierali siebie, wyrazili to, o czym mówi ich serce i tak powoli opowiadali o swoich wrażeniach.
A Pan cierpliwie ich słuchał i dalej ich zaprasza. Co za rozmowy prowadzicie w drodze? Opowiedzcie mi o tym. I ciekawe, jak musiała wyglądać jego postać, kiedy, o, kiedy mówią mu, że ty chyba jesteś jedynym z przebywających w Jerozolimie, który nie wie, co tam w tych dniach się stało. A Pan zapytał, cóż takiego? Dosłownie przecież to właściwie Jezus Chrystus najlepiej wiedział, co się w tych dniach działo w Jerozolimie. Bo to wszystko dotyczyło Niego. To wszystko na Nim było wypełniane. Wszystko, co się działo w Jerozolimie. A Jezus staje i pyta, cóż takiego? Powiedzcie mi wy, opowiedzcie, co mówi wasze serce, co wasze myśli, co wasz odbiór na ten temat jest. Jezus zaprasza każdego, aby mógł wyrazić siebie w perspektywie zmartwychwstania. To jest niesamowita wiadomość, dobra nowina, która nie narzuca człowiekowi wrażenie, które ma go szokować, ale pozwala wszczepić człowieka w wydarzenie paschalne. I Jezus wciąga w swoich apostołów w to wydarzenie, które na nim się dokonało. Bo to nie jest dla Niego samego, nie jest wydarzeniem, newsem, który ma być chwilowym wrażeniem dla odbiorcy. Zdecydowanie nie. Sprawia, że oni są wciągani w tajemnicę paschalną. Otwierając się, Jezus dalej im wyjaśnia i sprawia, że nie tylko już mają oczy otwarte, ale serce ich pała za Jezusem. I w pierwszym czytaniu słyszymy, jak to potem skutkuje w życiu apostołów. Spotykają człowieka, którego nauczono już tego, aby tylko żebrał i w takim mechanizmie żył każdego dnia. I apostołowie, którzy wcześniej też mogli w takim mechanizmie żyć, nauczeni przez dar zmartwychwstałego, przemienieni przez zmartwychwstanie, oni już widzą, że inni też potrzebują przemiany. Piotr mówi, spójrz do niewidomego, otworzysz oczy, nie będziesz już żebrał. Wybijemy cię z tego mechanizmu, ale to ty musisz chcieć. I kiedy spoglądamy na każdego z nas, Wielkanoc nie ma nas zszokować, nie ma nam tylko otworzyć oczu, ale przede wszystkim ma sprawić, że serce nasze będzie pałać do Boga. Amen.